Siemanko. Od ostatniego wyjazdu minęło kilka dni i w tych pięknych okolicznościach przyrody podejmujemy wyzwanie drugiego wyjazdu po przyczepę. Jest godzina 5:30 z rana. Zobaczcie, jak pięknie słoneczko świeci. Super, wiecie, że o takiej godzinie czuję się jak ryba w wodzie. Śmigamy gdzieś tam jakieś 180 km na południe. No i mam nadzieję, że dzisiaj zakończy się to jakimś spektakularnym sukcesem.
To ja muszę tak się trzyma, nie? Kierownicy, żeby nie było pro.
No, to jedziemy sobie. Brat już wczoraj w Photoshopie obrabiał <laughs> zdjęcia, jak już jego przyczepa będzie z zewnątrz wyglądała. Już naklejki projektował, wszystko robił, także czujemy, że po prostu przy dzisiejszym słońcu to jest to, że dzisiaj, że to wejdzie, nie?
To jest to.
Brat codziennie wstaje o 6.
Ogolony.
Wiadomo, a
W niedzielę, ale ogolony.
pięknie, pięknie wyglądasz.
Dzięki.
Ale u nas piękność jest w genach, to mamy po ojcu. No właśnie. Dobra, ładujemy się tutaj do kogoś na placyk. Stoi kilka przyczep. A nas interesuje ta po lewej. Elvis Starlight. To jedynie ten zderzak, on widać, że tutaj coś było, z czymś się tutaj spotkał, tu odchodzi, ona tu miała jakiś tam dzwonek lekki pewnie ten narożnik. Tylko że to jakiś taki nie za mocny, bo blacha jest cała. Ktoś tylko coś zahaczył gdzieś profilem lekko, może jakiś słupek czy coś i tylko tam poszło. Bo nawet podłoga jest cała tu spod spodu. Tu jest dziura w podłodze. No tak decha jest zdrowa, tylko widać, że ktoś ją tu podpierał w głupim miejscu. A tak reszta podłogi to jest jeszcze spoko.
No dobra, zobaczmy w środku, co? Lekko odchylimy. Nie, to drewienko jest spoko.
Widać, żeby wiesz, ściany były zmarnowane.
Nie, to zawsze można kawałek uszczelki odchylić i zobaczyć po prostu, jak to drewno wygląda.
Było kombinowane, czy wiesz.
No i tu widać, że to drewno jest fajne, jasne. Widać, że śruby są lekko przerdzewiałe. Ona już może na łączeniu lekko po prostu sobie już nasiąka. Można zaraz zobaczyć z góry. Ja bym sprawdził, brat, te okna. Tak, to jest szczegół, ale warto posprawdzać. Ten brodzik, brat, tutaj to trochę do pochylenia, nie? Jakby uszczelnienie tego i cały ten panel, nie wiem, czy byś chciał to zostawiać. To są tylko, wiesz, to jest tylko budowa gałki.
No, trzeba coś zrobić. No. Tapeta, nie?
Nie podoba ci się, wiem. No.
Sobie pomysł, nie?
Plus brodzik jest jakby zniszczony, nie wiem, czy byś go malował. Jakbyś to brał. Aha, tak, a to dobre jest. A, bo szafa jest tu.
Szafa.
Rozumieć. O, całkiem przyjemny zapach w środku. Podłączmy może najpierw 230, dobra?
Tu czy tu?
Co? Nie, nie, tam jest pompa.
Nie, tu jest pompka. A, to jest tak. Że schowane gniazdo. I tu można nawet sobie tędy kabel wyprowadzić, z tego co kojarzę.
Nie.
I sobie nawet tutaj zamknąć to.
No chyba tak. Bo tutaj jest takie wycięcie widać.
Ta. Nie głupici Angola. To jest charger. A, teraz to jest, że ona akumulator ładuje. Tutaj?
To miasto jest.
To jest 220, tylko wiesz.
Musisz mieć przeróbkę, przejściówkę, tak?
A nie. Tak, przejściówkę.
A to?
A tu 12 V.
Antena.
Czujnik CO. Działa. A, czyli to jest tak, że jak wyłączę, to teraz nie ma, tak?
No to teraz nie będzie chodzić.
Okej.
No przejrzyj te gniazdko tu.
No dobra, gdzie tu mamy kolejne gniazdko? Tu mamy, nie?
Tam na pewno jest łazienka nie ma.
Tu i na zewnątrz.
Łazienki nie ma, nie?
Elegancko. Aha, i tu jest tak i jeszcze tak. No i petarda. Zasadniczo powinna się zapalić tutaj lampka. Jak sobie tak zasłonię. O, czyli prąd jakby dochodzi.
Nie będzie.
Sprawdzimy sobie, dajmy ją na maksa.
No, na ten.
Już wiemy, że lodówka na 230 chodzi, ponieważ już zamrażalnik zrobił się zimny.
No tak.
Tak, zdecydowanie to nie jest raczej zimność wynikająca z cienia. <laughs> Że ona lekko się wysunęła. No tak, tylko czemu ona stoi krzywo? Zapadła się? Dobra, chodź podłączymy tą pompkę w rachu.
Bo oni tu chcieli podpierali i ten prąd żeśmy tu podłączyli i oni tam jeszcze gaz, żeby sprawdzić, jak to tutaj przez powietrze.
Tak? To wrzucimy do baniaka.
Butle.
No dobra. Mam nadzieję, że nam się tu zmieści. Jak nie, to po prostu rozkroimy ten baniak, wiesz?
Nie, to ja może <clears throat> wiadro przyniosę.
Kolejny. No, może wiadro. No dobra, woda jest i powinna teraz polecieć.
Włączę tą pompkę zapalą.
Tak. Dobra, czekaj, jeszcze mamy pompkę do sprawdzenia tutaj, nie? Prysznic. Także po kolei, żebyśmy się nie zarąbali. Przytrzymasz? Oj. Coś tu cieknie.
No.
Straszliwie. Tutaj coś po prostu wyskoczyło do prowadzenia wody, wiesz?
Przyciek.
No.
No, tam po ścianie leci, nie?
Tak. Pytanie, czy tam gdzieś nie zalewa, ale to by trzeba było to całe ściągnąć. Teraz tu włączyłeś water heater, czyli podgrzewanie wody, nie?
To tu zabawy jest.
Się raczej nie zrobi tak na zewnątrz ciepły, tak wiesz. Dobra, możemy za chwilę sprawdzić, no teraz to musimy poczekać 10 minut pewnie. To już się trochę grzeje.
Nic? Zimna cały czas, nie? No daję trochę polecieć, no ale to już powinno, wiesz. Dobra, chodź podłączymy butlę, co? Ma tam pan coś w butli? Bo jak coś tam mamy butlę. Lodówkę możemy wyłączyć już z 230 i zobaczyć, czy ona chodzi na gaz. On w ogóle nie... Nie, bo on w ogóle nie stuka. On powinien stukać. Tyle, nie? Chyba tak? Holinder.
Dzięki.
Widzenia. Kręcę.
No i wracamy, nie?
Uwaga, następuje podsumowanie.
Luknij na hak, nie?
Zobaczcie, co z tyłu ciągniemy.
No. I Weko jedzie. <laughs>
Nic nie. Tira ciągniemy. No niestety.
Tam ona pusto.
To, co widzieliście przed chwilą, dużo niepewności wdarło się w nasze umysły. Przyczepa z zewnątrz niby fajna. Pewne rzeczy tam już nie, już u nas nie ma emocji, po prostu to jest drugi wyjazd.
Mi łzy lecą.
Tak jak powiedziała Gosia, brata żona, moja szwagierka, pozdrawiam cię, Gosiu, serdecznie, na pewno to oglądasz teraz. Do 3 razy sztuka. Coś w tym jest.
Boimy się trochę takiej tendencji, że brat ogląda coraz droższe przyczepy, ale
Dojdziemy do nowej.
prawdopodobnie <laughs> jeszcze pół roku i brat będzie kupował nową. Nie, ale tak na poważnie, no co, przyczepa z zewnątrz wyglądała całkiem fajnie. Tamte uszkodzenia podłogi i tak dalej, jakiś tam ten, wszystko jakby naszym zdaniem jakby do zrobienia, natomiast no być może to nasza niewiedza, że nie wiedzieliśmy, jak to odpalić, ale według nas nie działało ogrzewanie ciepłej wody na prąd, nawet nie sprawdzaliśmy na gaz, czy ten bojlerek to grzeje. Lodówka działała tylko na 230 na gaz, według nas w ogóle jakby mimo otwartego zaworu tam nic nie pyrkało, nie wiem, nie zapalało się.
Tak było.
Ogrzewanie, tak zwana truma, bo tam to akurat jakiś karwan czy coś takiego. No też nie działało. Niby z iskrownika, jak tam już pogmerałem kabelki, to iskra szła. Natomiast nie syczało nic prądu, nic nawet nie chciało się zapalić, więc no jakby, no tak jak brat powiedział, nie? W środku można sobie porobić, nie wiem, cieknący panel prysznica porobić, szafki poprzesuwać, no ale kupować nową lodówkę, czy ją naprawiać, gdzie używana kosztuje półtora klocka, to już trochę jest rzeźnia, nie? No, więc
Tak było.
pan się zarzekał, że wszystko działa, ale jakoś tak nie ma czasu, żeby się z nami spotkać, co było trochę nie w porządku według nas. Bo jakby mówił, tak, od 9 spoko można podjechać, jestem cały czas na miejscu. Po czym okazało się, że tam był jego tata, który... Ja nie wiem.
Pozdrawiamy go.
Pan bardzo w porządku. Bo jakby spróbował co może i nawet załatwił cebancik do gazu i przyniósł wiertarkę <laughs> na złącze angielskie.
Wiertarka chodziła.
Wiertarka chodziła, tak. Można byłoby rozwiercać tam. Natomiast chyba trochę nie w porządku ze strony tego sprzedawcy, że pisze w ogłoszeniu, że możliwość sprawdzenia na miejscu, po czym okazuje się, że tak naprawdę nie ma możliwości sprawdzenia na miejscu, bo nikt nie wie, jak to działa. A z drugiej strony my jako kupujący niekoniecznie musimy się na tym znać, tak? W sensie fajnie by było, gdyby ktoś nam pokazał. No i co? Brata myśli teraz kierują się trochę w takim kierunku, żeby może kupić gdzieś to z jakiegoś placu, gdzie tak naprawdę jest gwarancja tego, że po prostu to będzie działać, bo ktoś pokaże, jak to działa. Podłączy lodówkę, powie proszę bardzo, tutaj tak, grzeje, przygotują. Wiadomo, że no to niestety wtedy kosztuje trochę więcej pieniędzy, ale jakoś zaczynam wtedy mieć to ręce i nogi, nie? Tak?
Tak, trzeba to przemyśleć. No.
Przemyśleć. Dokładnie. Brat.
Także jeszcze będzie jeden odcinek.
Będzie. Tak, także spokojnie, stay tuned. Jeszcze trzeci wyjazd przed nami.